Czy kiedykolwiek sprzątałaś dom przez całe popołudnie, a potem miałaś wrażenie, że wcale nie jest czyściej? A może nawet wydawał się bardziej brudny niż na początku? To częsty problem. Wiele osób robi podstawowe błędy podczas sprzątania i nie zdaje sobie z tego sprawy. Te pozornie niewinne nawyki mogą sprawić, że brud tylko się przemieszcza albo wraca jeszcze szybciej niż wcześniej. Dzisiaj pokażę Ci dwanaście najczęstszych błędów, które popełniamy podczas sprzątania. Jeśli zostaniesz ze mną do końca, dowiesz się nie tylko, czego unikać, ale także jak sprzątać tak, żeby efekt był naprawdę trwały. Zaoszczędzisz czas, energię i w końcu będziesz zadowolona z rezultatu. Co więcej, jeden z tych błędów popełnia niemal każdy, a kiedy go unikniesz, różnica będzie widoczna od razu. Ciekawa, który to błąd? Zacznijmy od pierwszej wskazówki. Wskazówka jeden. Używanie brudnej ściereczki do wszystkiego. Widzisz tę samą ściereczkę leżącą na blacie kuchennym przez cały dzień. Wycierasz nią stół po śniadaniu, potem blat po gotowaniu, a później jeszcze podłogę. To największy błąd, jaki możesz popełnić podczas sprzątania. Brudna ściereczka nie czyści, tylko rozsmarowuje brud po całym domu. Bakterie i resztki jedzenia przenoszą się z jednego miejsca na drugie. Zamiast sprzątać, zanieczyszczasz kolejne powierzchnie. Jak to robić dobrze? Przede wszystkim miej kilka ściereczek w różnych kolorach. Czerwona tylko do kuchni, niebieska do łazienki, żółta do mebli. Nigdy nie mieszaj ich ze sobą. Po każdym użyciu przepłucz ściereczkę w gorącej wodzie. Jeśli sprzątasz większe powierzchnie, zmień ją na świeżą w połowie pracy. A na koniec dnia wypierz wszystkie użyte ściereczki lub włóż je do pralki. Dodatkowa wskazówka. Trzymaj zawsze jedną czystą ściereczkę w rezerwie. Kiedy ta, której używasz, stanie się za brudna, od razu masz czym ją zastąpić. Ten prosty nawyk zmieni sposób, w jaki sprzątasz. Zamiast rozprowadzać brud, naprawdę go usuniesz. I zauważysz różnicę już po pierwszym sprzątaniu. Wskazówka dwa. Odkurzanie przed wycieraniem kurzu. Czy zaczynasz sprzątanie od odkurzania podłogi? Większość ludzi tak robi, no i popełnia podstawowy błąd. Kiedy najpierw odkurzasz, a potem wycierasz kurz z mebli i półek, cały ten kurz ląduje z powrotem na podłodze. Twoja praca idzie na marne. Zawsze zacznij od góry i schodź w dół. Najpierw wytrzyj kurz z najwyższych półek, lamp, ramek na ścianie. Potem przejdź do stołów, komód, krzeseł, a na końcu odkurz podłogę. Dlaczego to takie ważne? Kurz ma to do siebie, że opada w dół pod wpływem grawitacji. Jeśli najpierw odkurzysz podłogę, a potem zaczniesz wycierać meble, kurz znowu opadnie na świeżo odkurzoną podłogę. Praktyczny przykład. W salonie zacznij od wytarcia kurzu z telewizora i półek z książkami. Potem wytrzyj stolik kawowy i krzesła.
Na końcu odkurz dywan i podłogę pod meblami. Ten sposób ma jeszcze jedną zaletę. Widzisz natychmiastowe efekty swojej pracy. Nie musisz wracać do miejsc, które już sprzątałaś. To oszczędza czas i daje poczucie satysfakcji. Pamiętaj, zawsze z góry na dół. To podstawowa zasada skutecznego sprzątania. Wskazówka trzy. Zbyt dużo detergentu to nie znaczy lepiej. Czy myślisz, że więcej płynu do mycia oznacza lepsze czyszczenie? To powszechne przekonanie, które może zaszkodzić. Używanie zbyt dużej ilości detergentu sprawia, że na powierzchniach zostaje lepka warstwa. Ta warstwa przyciąga jeszcze więcej brudu niż wcześniej. Twoje podłogi, blaty czy szyby szybciej się brudzą. Dodatkowo nadmiar detergentu trudno spłukać. Na podłodze zostają smugi i lepkie plamy. Na szybach pojawiają się zacieki, a w pralce może się rozwinąć pleśń z powodu resztek nieusuniętonego płynu. Jak używać detergentów właściwie? Zawsze czytaj instrukcje na opakowaniu. Producenci dokładnie wyliczyli optymalne proporcje. Dla większości powierzchni wystarczy jedna łyżka płynu na litr wody. Do mycia podłogi w średnim pokoju potrzebujesz około pół łyżeczki detergentu w wiadrze wody. Praktyczna wskazówka: zacznij od mniejszej ilości. Możesz zawsze dodać więcej, ale usunięcie nadmiaru jest znacznie trudniejsze. A jeśli chcesz sprawdzić, czy używasz odpowiedniej ilości, po umyciu przeciągnij palcem po powierzchni. Jeśli czujesz śliską warstwę, następnym razem użyj mniej detergentu. Pamiętaj, czasem mniej znaczy więcej. Odpowiednia ilość detergentu to klucz do naprawdę czystych powierzchni. Wskazówka cztery. Nieregularne czyszczenie filtrów i akcesoriów. Kiedy ostatnio czyściłaś filtr w odkurzaczu? A może szczotkę w mopie? Jeśli nie pamiętasz, to prawdopodobnie właśnie tu leży problem. Brudne akcesoria do sprzątania nie tylko gorzej wykonują swoją pracę. One faktycznie mogą sprawiać, że dom staje się bardziej brudny. Odkurzacz zapchany filtrem dmuchnie kurz z powrotem w powietrze. Brudna szczotka w mopie będzie rozsmarowywać brud po podłodze, zamiast go zbierać. A nieumyta nakładka do mopa może zostawić nieprzyjemny zapach w całym domu. Jak o to dbać? Stwórz prosty harmonogram. Co tydzień sprawdź filtr odkurzacza i wyczyść go, jeśli trzeba. Po każdym myciu podłogi wypłucz nakładkę mopa i zostaw do wyschnięcia. Szczotki do szorowania umyj w gorącej wodzie z detergentem po każdym użyciu. Gąbki do naczyń wymieniaj co kilka dni. W wilgotnej gąbce szybko rozwijają się bakterie.
Dodatkowa korzyść? Czyste akcesoria do sprzątania służą znacznie dłużej. Zaoszczędzisz pieniądze na częstej wymianie. I jeszcze jedna praktyczna wskazówka. Trzymaj zawsze jeden komplet akcesoriów w rezerwie. Kiedy główny jest w praniu lub czyszczeniu, możesz kontynuować sprzątanie. Pamiętaj, twoje narzędzia do sprzątania też potrzebują sprzątania. Zanim przejdziemy dalej, pozwól, że szybko ci coś opowiem. Jeśli naprawdę chcesz zarabiać dodatkowe pieniądze, pracując w domu i ucząc się czegoś, co może stać się dochodowym biznesem, przygotowałem kompletny przewodnik, w którym pokazuję Ci, jak od podstaw tworzyć mydła rzemieślnicze, jakich składników używać, a także jak je sprzedawać, aby zdobywać klientów. Link znajdziesz w pierwszym przypiętym komentarzu. A uwaga! Specjalna zniżka jest tylko dla subskrybentów kanału i potrwa zaledwie kilka dni. Potem cena wraca do normy. A teraz wracamy do filmu. Wskazówka pięć. Sprzątanie w złej kolejności pomieszczeń. Czy sprzątasz dom w przypadkowej kolejności? Dziś zaczniesz od kuchni, jutro od sypialni, a pojutrze od łazienki. Ta pozornie nieważna rzecz może sabotować twoją całą pracę. Sprzątanie w złej kolejności oznacza przenoszenie brudu z jednego pomieszczenia do drugiego albo zmuszanie siebie do powtarzania tej samej pracy kilka razy. Oto właściwa kolejność. Zacznij od pomieszczeń najmniej brudnych i przejdź do najbardziej brudnych. Najpierw sypialnię, potem salon, następnie kuchnia, a na końcu łazienka i toaleta. Dlaczego tak? W sypialni jest zwykle najmniej bakterii i brudu. W łazience i toalecie najwięcej. Jeśli zaczniesz od łazienki, możesz przenieść bakterie do czystszych pomieszczeń. Praktyczny przykład. Kiedy sprzątasz całe mieszkanie, zacznij od przewietrzenia wszystkich pokojów. Potem idź do sypialni. Pościel łóżko, wytrzyj kurz, odkurz. Następnie salon. Wytrzyj meble, odkurz kanapę i podłogę. Potem kuchnia. Umyj naczynia, wyczyść blaty, podłogę. Na końcu łazienka, kabina prysznicowa, umywalka, lustro, podłoga, toaleta. Dodatkowo używaj oddzielnych akcesoriów do każdego pomieszczenia. Ściereczka z toalety nigdy nie powinna trafić do kuchni. Ten prosty porządek oszczędzi Ci czas i zapewni, że naprawdę wszystko będzie czyste. Wskazówka sześć. Nieumiejętne używanie mopa. Myślisz, że używanie mopa to prosta sprawa? Większość ludzi robi to źle i nie wie, dlaczego podłoga po umyciu wygląda gorzej niż przed sprzątaniem. Pierwszy błąd. Moczy się mop w wiadrze, wyciska lekko i myje podłogę. Potem znowu wkłada ten sam brudny mop do wiadra z czystą wodą. Po kilku ruchach woda w wiadrze jest brudniejsza niż podłoga. Drugi błąd. Zbyt mokry mop.
Nadmiar wody sprawia, że brud się rozpływa zamiast być usuwany, a na podłodze zostają smugi i plamy. Jak robić to dobrze? Przede wszystkim miej dwa wiadra. Jedno z czystą wodą i detergentem, drugie na wyciskanie mopa. Albo jeszcze lepiej, kup mop z systemem wirówki. Przed myciem zawsze odkurz podłogę. Żwir i drobny piasek mogą porysować powierzchnię podczas mycia. Zacznij mycie od najdalszego rogu pomieszczenia i suń w kierunku wyjścia. Dzięki temu nie będziesz musiała chodzić po świeżo umytej podłodze. Mocz mop w czystej wodzie, dobrze go wyciskaj. Powinien być lekko wilgotny, nie ociekający. Po każdych kilku metrach kwadratowych płucz go w drugim wiadrze i znowu mocz w czystej wodzie. Jeśli woda w wiadrze stanie się bardzo brudna, wymień ją na świeżą. Ten sposób zagwarantuje naprawdę czyste podłogi bez smug i zapachów. Jeśli te wskazówki są dla Ciebie pomocne, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek i napisz w komentarzu, od którego miejsca w domu zaczniesz swoje zmiany. Wskazówka siedem. Zostawianie okien na słońcu do schnięcia. Czy myjesz okna w słoneczny dzień? Wydaje się logiczne. Słońce pomoże im szybciej wyschnąć. W rzeczywistości to jeden z najgorszych momentów na mycie szyb. Kiedy słońce świeci bezpośrednio na mokrą szybę, woda wysycha błyskawicznie, ale wysycha nierównomiernie. Niektóre krople szybciej, inne wolniej. To powoduje powstawanie smug, plam i zacieków. Dodatkowo detergent też wysycha za szybko. Zamiast się spłukać, zostaje na szybie w postaci białych śladów. Kiedy myć okna? Najlepiej w dzień pochmurny lub wieczorem, kiedy słońce nie świeci bezpośrednio na szyby. Możesz też myć rano, zanim słońce dotrze do danego okna. Jak myć okna bez smug? Użyj roztworu wody z niewielką ilością octu. Jedna łyżka octu na litr wody. Ocet rozpuszcza tłuszcz i nie zostawi smug. Myj okno od góry do dołu, pracując szybko. Po umyciu od razu wytrzyj szybę suchą ściereczką lub gazetą. Ruch w kształcie litery S pomoże uniknąć smug. A jeśli już pojawiły się smugi, nie próbuj ich wycierać wilgotną ściereczką, będzie tylko gorzej. Użyj suchej, czystej ściereczki z mikrofibry. Pamiętaj też o ramach okiennych. Brudne ramy sprawiają, że nawet czyste szyby wyglądają na zaniedbane. Czyste okna bez smug to nie czary, to kwestia odpowiedniego momentu i techniki. Wskazówka osiem. Używanie jednej gąbki do wszystkich powierzchni.
Czy masz jedną uniwersalną gąbkę, którą myjesz naczynia, czyszczesz blat, a czasem nawet szuklasz wannę? To może wydawać się praktyczne, ale w rzeczywistości rozprzestrzeniasz bakterie po całym domu. Każda powierzchnia ma różny rodzaj brudu i bakterii. Tłuszcz z naczyń, kruchoty z blatu, bakterie z łazienki. Wszystko to ląduje na jednej gąbce, a potem przenosisz to na kolejne miejsca. Co więcej, różne powierzchnie wymagają różnych gąbek. Do delikatnych powierzchni potrzebujesz miękkiej gąbki, do twardych plam bardziej szorstkie strony, do szkła specjalnej ściereczki z mikrofibry. Jak rozwiązać ten problem? Miej osobne gąbki do różnych zadań. Najprościej jest zastosować system kolorów. Żółta do naczyń, zielona do blatów kuchennych, niebieska do łazienki. Przechowuj je w oddzielnych miejscach, żeby się nie pomylić. Gąbka do naczyń zostaje przy zlewie, do łazienki, przy umywalce. Pamiętaj też o regularnej wymianie. Gąbka do naczyń powinna być wymieniana co kilka dni. W wilgotnej gąbce bardzo szybko rozwijają się bakterie, które mogą być szkodliwe dla zdrowia. Po każdym użyciu wypłucz gąbkę w gorącej wodzie i zostaw do wyschnięcia. Nigdy nie zostawiaj mokrej gąbki w zamkniętej szafce. To idealne środowisko dla bakterii. Kilka różnych gąbek to mały wydatek, który sprawi dużą różnicę w czystości Twojego domu. Wskazówka dziewięć. Sprzątanie bez planu i systemu. Czy sprzątasz tak? Dzisiaj coś tu, jutro coś tam, a jak akurat masz czas? Ten chaotyczny sposób sprawia, że stale czujesz się zmęczona sprzątaniem. A dom i tak nie jest naprawdę czysty. Bez systemu niektóre miejsca sprzątasz za często, a inne prawie wcale. Łazienka może być perfekcyjna, ale kurz na półkach już leży tydzień, podłogi lśnią, ale okna są brudne od miesiąca. Dodatkowo brak planu oznacza ciągły stres. Zawsze masz w głowie listę rzeczy do zrobienia. Nigdy nie czujesz satysfakcji z wykonanej pracy, bo zawsze coś jeszcze czeka. Rozwiązanie? Stwórz prosty harmonogram sprzątania. Podziel zadania na codzienne, tygodniowe i miesięczne. Codziennie. Pościel łóżko, umyj naczynia, wytrzyj blaty kuchenne, podłóż drobne rzeczy na swoje miejsca.
Co tydzień odkurz, umyj podłogi, wyczyść łazienkę, wytrzyj kurz z mebli. Co miesiąc umyj okna, wyczyść lodówkę w środku, uporządkuj szafy. Nie musisz robić wszystkiego w jeden dzień. Podziel tygodniowe zadania na różne dni. Poniedziałek odkurzanie, wtorek łazienka, środa kurz z mebli. Ten system ma ogromną zaletę. Kiedy raz się do niego przyzwyczaisz, sprzątanie staje się automatyczne. Nie musisz myśleć, co robić. Po prostu wykonujesz zaplanowane zadanie.
A na koniec tygodnia masz satysfakcję. Wszystko jest zrobione i czyste.
Wskazówka dziesięć. Niewłaściwe przechowywanie środków czyszczących. Gdzie trzymasz płyny do sprzątania? Jeśli pod zlewem w kuchni, w łazience obok grzejnika albo w piwnicy, gdzie jest wilgoć, to może być powód, dla którego nie działają tak skutecznie, jak powinny. Większość ludzi nie zdaje sobie sprawy, że środki czyszczące mają swoje wymagania. Wysoka temperatura, wilgoć, światło słoneczne – wszystko to może zmienić ich skład chemiczny. Przestają być skuteczne, a czasem wręcz szkodzą powierzchniom. Płyny w sprejach tracą ciśnienie w wysokiej temperaturze. Proszki zbrylają się w wilgoci. Środki chlorowe tracą moc działania, gdy są wystawione na światło. Gdzie przechowywać środki czyszczące? Najlepiej w suchym, chłodnym miejscu, z dala od bezpośredniego światła słonecznego. Idealnie w zamykanej szafce w pomieszczeniu gospodarczym. Unikaj przechowywania pod zlewem. Tam często jest wilgoć z rur. Nie trzymaj na parapecie. Słońce może uszkodzić opakowania i zmienić skład środków. Zawsze sprawdzaj daty ważności. Przeterminowane środki nie tylko gorzej działają, mogą być wręcz szkodliwe. Płyn do naczyń może drażnić skórę, a środek do podłóg zostawić trwałe plamy. Praktyczna wskazówka. Rób przegląd środków czyszczących co pół roku. Wyrzuć te przeterminowane i uzupełnij braki. A jeśli masz mało miejsca, kup środki w mniejszych opakowaniach. Szybciej się zużyją i będą zawsze świeże. Właściwie przechowywane środki to skuteczniejsze sprzątanie i mniej problemów. Wskazówka jedenaście. Ignorowanie trudno dostępnych miejsc. Czy podczas sprzątania omijasz miejsca, do których trudno dotrzeć? Za lodówką, pod łóżkiem, na górnych półkach szafek. Myślisz, że skoro ich nie widać, to nie ma znaczenia, czy są czyste. To duży błąd. Te ukryte miejsca to prawdziwe siedliska kurzu, brudu i bakterii. Brud stamtąd rozprzestrzenia się po całym domu. Możesz sprzątać salon codziennie, ale jeśli za kanapą leży pył od miesięcy, wciąż będziesz czuć, że dom nie jest naprawdę czysty. Dodatkowo, w trudno dostępnych miejscach gromadzi się nie tylko kurz, to także resztki jedzenia, które przyciągają szkodniki, albo wilgoć, która może prowadzić do powstawania pleśni. Jak sobie z tym radzić? Nie musisz sprzątać tych miejsc codziennie. Wystarczy raz w miesiącu przesunąć meble i dokładnie posprzątać za nimi. Użyj szczotki z długą rączką, żeby dotrzeć pod łóżko i zagrzejniki. Do wysokich półek weź stabilną drabinkę. Nigdy nie wspinaj się na krzesła czy stołki. Praktyczne wskazówki. Kiedy odkurzasz, przesuwaj lżejsze meble, krzesła, stołki, małe stoliki.
Raz w miesiącu przesuń też cięższe. Kanapę, łóżko, szafy. Do wąskich szczelin między meblami użyj płaskiej szczotki albo specjalnej nakładki do odkurzacza. A żeby było łatwiej następnym razem, zostaw kilka centymetrów odstępu między ścianą a meblami. Będzie łatwiej dostać się za nie podczas sprzątania. Pamiętaj, naprawdę czysty dom to taki, który jest czysty także tam, gdzie nie widać. Wskazówka dwanaście. Zbyt rzadkie wymienianie szczotek i akcesoriów. Czy używasz tej samej szczotki toaletowej od kilku miesięcy? A może tej samej gąbki do naczyń już trzeci tydzień? Stare, zużyte akcesoria do sprzątania nie tylko gorzej wykonują swoją pracę, mogą faktycznie zwiększać ilość bakterii w domu. Szczotka toaletowa po kilku miesiącach staje się siedliskiem milionów bakterii. Nawet jeśli płuczesz ją po każdym użyciu, w jej włoskach gromadzą się zarazki, których nie można usunąć. Stara gąbka do naczyń to podobny problem. Po tygodniu intensywnego używania w jej porach żyją bakterie, które później przenosisz na czyste naczynia. Zużyte ściereczki tracą zdolność chłonięcia. Zamiast wycierać powierzchnię, rozsmarowują po nich wodę i brud. Jak często wymieniać akcesoria? Gąbki do naczyń co trzy pięć dni. Ściereczki do sprzątania co tydzień lub po intensywnym sprzątaniu. Szczotki toaletowe co dwa trzy miesiące. Nakładki do mopów co miesiąc. To może wydawać się kosztowne, ale w rzeczywistości to oszczędność. Świeże akcesoria działają skuteczniej. Potrzebujesz mniej detergentu i mniej czasu na sprzątanie. Praktyczna wskazówka. Rób zakupy z zapasem. Kiedy otwierasz nową paczkę gąbek, od razu dodaj je do listy zakupów. Dzięki temu zawsze będziesz miała świeże akcesoria pod ręką. A żeby pamiętać o wymianie, zapisz w kalendarzu przypomnienia albo wymieniaj akcesoria zawsze pierwszego dnia miesiąca. Świeże akcesoria to podstawa skutecznego sprzątania. Widzisz teraz, jak wiele błędów można popełnić podczas zwykłego sprzątania? Każdy z tych dwunastu problemów może sprawić, że twoja ciężka praca idzie na marne. Albo nawet czyni dom bardziej brudnym. Ale dobra wiadomość jest taka, że teraz już o nich wiesz i możesz je łatwo uniknąć. Najważniejsze rzeczy do zapamiętania. Używaj czystych akcesoriów. Sprzątaj w odpowiedniej kolejności. Nie przesadzaj z ilością detergentów. Pamiętaj o trudno dostępnych miejscach i regularnie wymieniaj zużyte szczotki i ściereczki. Od czego zaczniesz dzisiaj? Która wskazówka była dla Ciebie najbardziej przydatna? Może sprawdzisz, czy Twoja ściereczka do sprzątania jest naprawdę czysta? A może utworzysz wreszcie system kolorowych gąbek do różnych pomieszczeń? Chcesz więcej prostych i skutecznych pomysłów? Zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Co tydzień pojawią się nowe treści. Razem sprawimy, że Twój dom i codzienność będą prostsze i przyjemniejsze.
Każdy zasługuje na dom, który naprawdę jest czysty, nie tylko z pozoru, ale w każdym zakątku.